Cześć!
Cześć.
Dzisiaj jest lekcja o spożywczości, czyli jest to temat niezwykle kontrowersyjny, niezwykle nośny i często poruszany na wielu forach ceramicznych, zarówno profesjonalnych, jak i hobbystycznych w internecie. Dużo będzie przykładów, będziemy prowadzić eksperyment. Mam nadzieję, że uda nam się wyczerpać wszystkie okoliczności tej tak zwanej spożywczości, czyli przydatności prac ceramicznych do jedzenia i picia z nich w momencie, kiedy to są naczynia.
Tak, kiedy praca jest spożywcza, kiedy jest bezpieczna, kiedy możemy spokojnie e, korzystać z niej, przygotowując talerzyki, miseczki, e, kubeczki e, czy inne e, przedmioty prawdziw- codziennego użytku.
A no właśnie. I to jest teraz pytanie do Ciebie. Moglibyśmy powiedzieć, że przedmiotem codziennego użytku będzie też na przykład y, jakaś tak zwana figurka, durnostojka y, czy kominek ceramiczny. Z nich nie jemy, nie pijemy, y, dlatego pod względem spożywczości y, ona jest y, nie tyle bezpieczniejsza, ile mniej w ogóle o ten jej aspekt y, dbamy, mniej nam na nim zależy, więc większą liczbę różnych mediów do zdobienia, do kolorowania, do barwienia tych prac możemy tam użyć, prawda?
Tak, no nie będziemy się zajmowali mozaikami, rzeczami, które wiszą na ścianie, czy stoją i ozdabiają po prostu nasze mieszkania, albo stoją w ogrodzie jako rzeźby, bo to, czy ona jest spożywcza, czy niespożywcza, dla nikogo nie ma najmniejszego znaczenia. Oczywiście, jeżeli tylko jest trwała, no bo ta spożywczość pośrednio wiąże się z trwałością. Żebyśmy dotknęli tematu spożywczości, który jest takim no, istotnym i dosyć gorącym tematem, jak mówiłaś, musimy zacząć od produktów. Produkty, które są do kupienia w sieciach, w sprzedaży dla ceramików, w sklepach, to są produkty chemiczne. Chemia nie jest dla człowieka najlepsza i dlatego należy stosować się do wszelkich ostrzeżeń i uwag producentów i dystrybutorów materiałów w związku z bezpieczeństwem korzystania z tych materiałów.
Oczywiście mówimy tu o surowcach, z których te produkty są wykonane.
Tak, czyli zaczynamy od takiego procesu produkcyjnego. I ten proces produkcyjny jest tak naprawdę najbardziej istotny dla naszego bezpieczeństwa, bo na większości tych materiałów, szkliw, angob, tlenków znajdziemy ostrzeżenia dotyczące chronienia płuc, chronienia rąk, oczu i no, należy się do nich stosować, ponieważ największym zagrożeniem na tym etapie, na którym teraz jesteśmy i na którym omawiamy, to pylistość tych rzeczy.
No właśnie. No właśnie, bo powiedzmy sobie, czym innym będzie produkt i za chwilę o tym będziemy mówić, który przejdzie transformację podczas pierwszego, a potem drugiego wypału, kiedy pracę wypalamy najpierw na tak zwany biskuit, kiedy on uzyskuje, ten przedmiot, swoją trwałość i taką twardość przede wszystkim. I potem przy drugim wypale, kiedy nanosimy barwnik i w tym momencie, mówiąc o spożywczości, często pojawia się kwestia, czy szkliwo jest na przykład spożywcze. I inne to szkliwo będzie po transformacji, po wypale, niezależnie od tego, czy jest na niską temperaturę wypału, czy tak zwaną na wysoko. A co innego, jeżeli będzie to proszek i w dodatku przed przygotowaniem zawiesiny z tego proszku i z wody, którym to proszkiem będziemy w jakiś sposób oddychać, czy będziemy narażeni na jego wdychanie.
Tak, właśnie mieszanie szkliw, mieszanie, rozważanie tych szkliw ewentualnie jest jednym z głównych problemów, ponieważ producenci, starając się zadbać o jednolitą barwę materiału, o tak zwaną pigmentację, rozdrabniają materiały do dosyć dużych, czy też małych w zasadzie rozmiarów. Czasem oglądając wiadomości, zwłaszcza kiedy jest sezon grzewczy, słuchamy o tym, ile w powietrzu jest pyłu P M dwa i pół, P M dziesięć, to są takie stałe komunikaty w mediach.
To są mikro...
To są mikrony cząstek, które się znajdują w powietrzu.
mikrony.
Oczywiście one są różnego pochodzenia, mogą być to efekty spalania w piecu różnych materiałów. To są także efekty spalania paliwa w naszym samochodzie, zwłaszcza w starszych samochodach, które nie mają jakichś systemów dopalania czy doczyszczania spalin, ale nie o tym. Natomiast takie same cząstki, tak samo małe cząstki znajdują się w materiałach ceramicznych. Często barwniki, farby, tak, tlenki mają kilkumikronową strukturę i te pyły widać, kiedy sypiemy sobie na przykład z torebeczki do dzbanuszka czy do pojemniczka szkliwo i ten pył, on jest tak naprawdę najbardziej niebezpieczny na tym etapie, ponieważ nasze pęcherzyki płucne i drogi oddechowe z przyjemnością oblepiają się tymi cząstkami i tak naprawdę bardzo ważne jest, żeby używać masek.
Na bazie tlenków na przykład przygotowywane. Pojemnika, w którym mieszamy te, to medium.
Tak jak producenci mówią, maska, ona się nazywa F P dwa, F P trzy, to jest taki minimalny standard F F i F F P trzy.
E, są F F P dwa i F F P trzy.
Tu jest taka maseczka malutka ochraniająca nos i buzię.
Najładniejsze to to może nie jest.
Znaczy tutaj trzeba jeszcze tą gumkę oczywiście z tyłu zagiąć.
Tak, no oczywiście.
Jest też półmaska, która równie szczelnie przylega do ust nosa.
O nie, co za lekcja.
I w tym momencie byśmy byli zabezpieczeni do mieszania i ewentualnego ryzykowania wchłaniania. Tutaj odpadł. A to jest podstawowa sprawa bez, dotycząca bezpieczeństwa na etapie produkcji, żebyśmy nie wdychali, nie wchłaniali pyłów. Oczywiście yy, rzeczy rozmieszane w wodzie, zawiesiny, to co trzymamy w wiaderkach, w pojemnikach, nie ma już takiego z tym kłopotu, to nie wzbudza się i nie odlatuje, ale są tacy ceramicy, którzy uwielbiają szlifować pracę i to szlifowanie uważamy, że powinno być przeniesione na etap plastycznej pracy, kiedy praca jest miękka, kiedy można ją jeszcze formować, wtedy ją nawet gąbką jakąś można dociągnąć w tych miejscach, w których powinna być poprawiona. To szlifowanie na koniec pracy czasem się zdarza, ponieważ się nam zaleje w półce, półkę i musimy oszlifować stopkę.
W piecu przy wypale. Mhm.
Jeżeli możemy, róbmy to na papierach wodnych, w takim kąpieli wodnej, wtedy ten pył jest mniejszy, albo używajmy po prostu
Albo żeby w ogóle zminimalizować ilość tego pyłu, maski i też okulary, żeby zabezpieczać jakieś...
masek. No, zwłaszcza kiedy szlifujemy już coś, to jest takie B H P ogólne, tak? Czyli jeżeli mamy jakieś narzędzie, biaks albo szlifierkę, wtedy no niestety szkliwo jest ostre, często się każdy chyba z nas może skaleczyć.
To prawda, powiedziałabym, że trochę zjechaliśmy z tego spożywczego tematu, ale
Tak, ale to jest etap B H P w pracowni, a spożywczość pracy za chwileczkę, bo teraz jeśli mówimy już o e, produktach, no to każdy producent e, w zasadzie to jest obowiązek, powinien dostarczać albo umożliwić klientom do pobrania e, kartę charakterystyki produktu.
kartę, mhm, kartę bezpieczeństwa tak w ogóle.
I, i to jest taki dosyć duży dokument, bo to wymaga prawo. On określa,
Tego wymaga prawo. Zostało to prawo wprowadzone w Unii Europejskiej jako do egzekucji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
to jest ostatnia zmiana, bo ono obowiązywało już wcześniej, ale teraz zostało to jakoś ujednolicone, dotyczy, dotyczy ono konkretnych zagrożeń, które są wynikające z tego produktu, także jakichś sposobów detoksykacji.
Produkt
Gdybyśmy,
dedoksykacji. Po prostu na co Unia zwraca uwagę, na co ustawodawcy odpowiedzialni za prawo zwracają uwagę? Przede wszystkim na bezpieczeństwo użytkowników. Stąd więcej tam mowy o tym, jak zabezpieczyć się przed tym szkodliwym działaniem i jak potem zapobiegać skutkom tego narażenia. I to są bardzo obszerne dokumenty. One mówią często o tym, jakie są zagrożenia dla wzroku, dla układu oddechowego, dla naszych układów prze-,
jak już wnikniemy w taki dokument, to naprawdę włos się może jeżyć nam na głowie.
to prawda.
Ja tu mam taką kartę charakterystyki, która ma, nie wiem, jedenaście albo może dziewięć stron.
Jedna miała osiem, jedna miała jedenaście.
I słuchajcie, jest tam na przykład napisane, zgodnie z rozporządzeniem, tu są numery jakichś tam rozporządzeń, podejrzewa się, że produkt ten dla ceramików powoduje raka.
Odpowiednie.
Podrażnienie oczu powoduje poważne podrażnienie oczu. Może być szkodliwy dla dzieci karmionych piersią. Może działać szkodliwie na płodność lub na dziecko w łonie matki. Powoduje uszkodzenia narządów przez długotrwałe i powtarzające się narażenie. Te karty...
I oczywiście nie mówimy o naczyniu, które zostało
Nie, nie, mówimy o surowcu, o produkcie.
surowym.
Tutaj jest dosyć dużo różnych kodów, jakieś H trzy pięć jeden, podejrzewa się, że powoduje raka, bo to są wszystkie jakieś zunifikowane, no, pewnie jakimiś określonymi normami
Normy. Mhm.
kody, które te, ten produkt ma i tych produktów jest tych kodów jest naprawdę bardzo dużo. E, oczywiście chodzi o to, żeby się zapoznać z instrukcją obsługi, żeby nie wdychać e, pyłów, gazów, unikać kontaktu w czasie ciąży, karmienia piersią, stosować rękawice ochronne, odzież ochronną, ochronę oczu, twarzy i całość e, tych wszystkich specyficznych e, warunków każdy produkt tak naprawdę zawiera.
No chodzi o takie zdroworozsądkowe podejście.
Są też przewidziane w tej karcie produktu środki pierwszej pomocy, czyli co wtedy, kiedy zostanie przedawkowana taka substancja. Wynieś ofiarę na świeże powietrze, utrzymuj ją w cieple, spokoju, wyjmij soczewki kontaktowe i cała reszta
I przemyj.
wszystkich rad i ostrzeżeń oraz takie ikonografiki typu załóż maskę, noś rękawiczki, noś okulary, więc, więc tak.
Zabezpiecz się. Do tego zachęcamy każdą osobę pracującą z materiałami ceramicznymi.
Wszyscy dystrybutorzy tak, powinni to umożliwić do zapoznania się, a my powinniśmy to stosować, ponieważ z tego wynika nasze bezpieczeństwo. Ale spożywczość w ceramice to coś więcej niż tylko same produkty, bo
No właśnie, i to jest chyba taki moment, kiedy należy przejść do tego, co się dzieje i jaka transformacja zachodzi w piecu, zarówno jeżeli chodzi o same masy ceramiczne, glinę, z której powstają te produkty, jak i oczywiście na materiały do barwienia i to niekoniecznie i nie zawsze są tylko szkliwa.
tak, to szkliwo czy inne materiały, angoby, farby po wypaleniu w piecu są już innym materiałem.
Tlenki, szkło
To nie jest materiał jako surowiec, tylko to jest materiał jako produkt. I teraz gdybyśmy się mieli zastanowić nad tym, jak zbadać, czy też czy produkt jest spożywczy, to tak naprawdę stosuje się badanie partii produktów. Czyli jeżeli byśmy wytworzyli sobie serię kubeczków i chcieli być pewni co do tego, czy te kubeczki można stosować do rozdania, sprzedaży i picia z niej, z nich kawek, herbatek bądź innych napojów, to taką partię oznakowujemy jako partia z dnia tego i tego, produkowana z takiego i takiego materiału, z takimi szkliwami i jeden z tych kubeczków oddajemy do badania.
napojów. No właśnie, bo trzeba powiedzieć w tym momencie, że odpowiedzialność za mm, brak takiej atestacji albo za szkody raczej, które użytkownik, których może doznać użytkownik, przechodzi na osobę sprzedającą, wytwarzającą ten produkt końcowy.
No, na sprzedawcę i na wytwór, tak, na tego, kto wy, wyprodukował to, ale oczywiście Bo możemy, i powszechnie się tego nie stosuje, no bo wiadomo, że jeżeli zajmujemy się ceramiką amatorską i robimy sobie różne rzeczy do domu, to bardzo ważne jest nasze zdrowie. Jeżeli zaczynamy to sprzedawać i jesteśmy producentem tak naprawdę ceramiki, no to oczywiście wtedy powinniśmy dbać o to, żeby nikt nie mógł nam zarzucić, że nasze produkty są niebezpieczne. I takie badanie partii produktów dostaje swój numer i swoje świadectwo spożywczości i wtedy spokojnie możemy być pewni, że jeżeli je sprzedajemy, mamy do tego specjalny papier.
Po prostu powinien mieć taką kartę charakterystyki, taki produkt, który o tych zagrożeniach by ewentualnie wspominał.
Tak, natomiast wiadomo, że dzieje się to tylko wtedy, kiedy produkujemy dużo z jednego typu masy i ma to sens. W takim codziennym zastosowaniu musimy pomyśleć o czymś zupełnie podstawowym, co w zasadzie jest pomijalne, to znaczy pomijalne przy analizowaniu szkliw, analizowaniu ich składu, czy też samej masy ceramicznej. Chodzi o spiek i tutaj dotykamy temat, tematu spieku, który jest bardzo istotny na wielu poziomach.
O spiek mas ceramicznych.
Ja mam tutaj specjalnie taką wypaloną czarkę, którą chciałbym teraz napełnić
To jest czarka wypalona na tak zwany biskuit, czyli jest po pierwszym wypale. Jest to czarka z masy ceramicznej, no takiej prostej.
albo dwa pięć cztery, albo tak, albo praj.
dwa pięć cztery chyba to było.
I teraz wlałem do niej troszkę wody i teraz poczekajmy chwilę, niech ona sobie stoi, bo to jest doskonały przykład największego zagrożenia spożywczości, które,
Tudzież jej braku.
tak, które czai się tak naprawdę nie w szkliwie, nie w surowcach, a w samym przygotowaniu i wypaleniu i no, jakby wypuszczeniu produktu na gotowo.
W tej transformacji masy.
Chodzi o to, że o ile już po wypale biskwitowym uzyskujemy pewien rodzaj spieku, bo praca jest twarda, yy, może sobie być już yy, używana jako ozdoba, czasem yy, pokryta angobą, yy, często też yy, tak nisko wypalane są materiały, które są wypalane w raku, na przykład taką mamy tutaj miseczkę
W raku, czyli w wypałach z ograniczonym dostępem tlenu.
i ona spełnia swoją użytkową funkcję, ale na pewno nie jest spożywcza, ponieważ tutaj już powolutku to się pojawia, a może jeszcze chwilę, no, tak,
Nawet szybciej niż myślałam. Nie, nie, widać już linię tutaj na brzegu.
woda, którą wlałem w tą niedopaloną, ale już spieczoną czarkę, zaczyna przesiąkać. Już widać, przesiąkać.
Przesiąkać.
Widać linię, gdzie dokąd sięga woda i od dołu, to już delikatnie widać, ta glina robi się ciemna, to znaczy, że woda zaczęła w nią wsiąkać i za chwilę będzie robiła nawet ślady na stole. I Czym niebezpiecznym jest takie przesiąkanie i takie niewłaściwe dopalenie, bo to jest oczywiście wypalone w niskiej temperaturze dziewięćset sześćdziesiąt stopni, ale gdybyśmy mieli taką pracę wypaloną w temperaturze tysiąc sto stopni albo tysiąc sto pięćdziesiąt, to mogłoby się okazać, że podobnie jak tutaj, po jakimś czasie pojawia się linia wilgoci i praca nasiąka wodą. Mamy tutaj taką podstaweczkę, która stała u nas na tarasie, e, która e, przeżyła niejedną zimę, ale która właśnie nie była dopieczona. I tutaj o ile szkliwo półtransparentne i jakiś reliefik bardzo ładnie wygląda,
Ona po prostu była wypalona na tak zwany niski wypał, nie osiągnęła glina, masa ceramiczna tego spieku, o którym Paweł mówi. Pomijając fakt, że zostały tutaj użyte szkliwa efektowe, które zaraz zobaczycie po przekręceniu tej podstawki tego, no nazwijmy talerzyka.
no to jest podstawka na doniczkę, ale e... może robić różne, za różne funkcje może odpowiadać taka.
Ale ten brak spieku spowodował
Że przezimowanie na tarasie rozwinęło się w postaci jakichś mikroorganizmów, grzybów i innych pleśni, które sobie żyją w tej ceramice i teraz służą nam po prostu jako przykład yy, niespożywczości prac. I tu dochodzimy do, do clou spożywczości.
braku spożywczości, dokładnie.
Jeżeli yy, w karcie specyfikacji gliny czytamy, jakim, przy jakiej temperaturze masa osiąga jaki spiek, to musimy założyć, że rzeczy spożywcze muszą być szczelne, czyli muszą osiągnąć spiek poniżej dwóch procent. To też dopiero w takiej karcie specyfikacji gliny jest, nie na jej naklejce i metce. Trzeba sięgnąć głębiej, sprawdzić, doczytać i wtedy wiedzieć, że jeżeli wypalimy tę masę na tysiąc dwieście stopni, to ona będzie miała spiek poniżej procenta.
Oczywiście za każdym razem to będzie tysiąc dwieście albo inna, dla danego produktu trzeba doczytać na opakowaniu.
Albo inna. Niektóre masy, tak, niektóre masy nie osiągają nigdy spieku i przy wysokich wypałach, nawet tysiąc dwieście e, powyżej, mają na przykład chłonność wody siedem procent albo pięć procent.
Jaka powinna być ta chłonność, żeby ta praca była bezpieczna, jeżeli chodzi o spiek?
Im mniej, tym lepiej, ale zakłada się, że poniżej dwóch procent to praca już jest bezpieczna. Oczywiście
Czyli jeden do dwa procent.
jeden do dwa procent to jest taka, tak, taki spiek, taka wysokość temperatury, jaką osiągniemy przy wypale, która gwarantuje nam szczelność masy, czyli coś, co tutaj już widać, tu nie wystąpiło. Ta masa nie jest szczelna. Nie wystąpiło też na naszej pracy i tak naprawdę to doprowadza nas do wniosku, że wszystkie prace wypalane nisko, czyli tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt, tysiąc sto, nawet tysiąc sto pięćdziesiąt, nie powinny być traktowane jako spożywcze. Głównie dlatego, że w tych temperaturach masy przeciętne, oczywiście są wyjątki, nie osiągają wystarczającego spieku, czyli ciągle masa chłonie wodę.
To może się objawiać nie od razu, to może być wrażenie zapachu pleśni w szafce, w której leżą nasze wyroby.
Mhm.
To mogą być takie wykwity, gdzie już tutaj mikroorganizmy stworzyły kolonie.
Tak, a mogą być też dla prac ogrodowych, na przykład dla osłonek na doniczkę, które zostawiamy powiedzmy na tarasie czy na balkonie, kiedy po zimie, kiedy taka praca nasiąka wodą, a my nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy i zostaje poddana dużym różnicom temperatur, zwłaszcza przemarzaniu, to ten mróz powoduje, że ona pracuje.
On rozwali tą pracę, będzie pękała, po prostu zacznie się łuszczyć, odpadać albo wręcz pęknie w całości.
Tak. Lód, który zostanie w pracy, zacznie mm, po prostu rozprężać się i faktycznie będą odpryskiwać kawałki tej pracy.
To oczywiście nie zawsze jest zły efekt, bo opowiem tutaj historię dawno temu, kiedy woda w pewnych terenach Ameryki Południowej była przechowywana w takich glinianych dużych stągwiach. Była wystawiana dla pracowników rolnych pod drzewo w dużym takim, no tak, i ta jej przesiąkalność powodowała, że odparowywała z powierzchni, co, jak fizyka mówi, obniżało jej temperaturę.
W sągwiach, tak.
W związku z tym pracownicy, rolnicy mogli korzystać z chłodnej, rześkiej wody, która sobie po prostu stała w glinianym naczyniu, w cieniu, ale no, takie naczynie na pewno nie służyło bardzo długo. W momencie, kiedy pokryło się glonem i pleśnią na zewnątrz, a pewnie dużo wcześniej pękło już, bo kiedyś garncarz w każdym miejscowości miał dużo pracy, z uwagi na to, że nie wypalał wysoko i musiał często robić nowe produkty.
No właśnie, a jak w takim razie y, zabezpieczano pracę w dawnych czasach, y, żeby były tak zwane spożywcze?
Tak, no tutaj dotykamy tematu kamionki, która jest pracą wręcz porowatą. Tu doty- tak, a jednak, a jednak była naczyniem i jest często naczyniem, przynajmniej w historycznym ujęciu, spożywczym.
A jednak się z niej jadło i piło.
Tu dotykamy wszystkich technik mlekowania, żurkowania, wypałów niskotemperaturowych, gdzie to zapieczone mleko, czy zapieczony żurek, zakwas jakiś tam na mące powodował szczelność.
Żur.
Wreszcie, no oczywiście szkliwa także uszczelniają pracę, tylko że w takim codziennym używaniu pracy żywotność tej pracy była dosyć krótka. No myślę, że osoby, które gotują w garnkach ceramicznych, ale takich glinianych, glinianych, takie co jakiś czas jednak te garnki zmieniają i chyba każdy ma jakieś takie wspomnienie garnka, który miał, nie wiem, w spiżarni albo u dziadków, który był ze smalcem, który sam z siebie pachniał smalcem, ponieważ od zawsze w nim było smalec.
Czy wypiekają, wypiekają pracę w piekarnikach? Fajnie. No dobra, to cofnijmy się jeszcze o krok. Wiemy w takim razie, że praca jest niebezpieczna ze względu na te grzyby, które się będą rozwijać w samym czerepie, czyli w samej tej warstwie gliny po wypieku. A co w takim razie z nakładanymi, nanoszonymi szkliwami kraklującymi. Tak, kraklującymi, czyli takimi, które mają spękania, nazywajmy, nazywamy to też harysami. Ja pokażę taką pracę ozdobną, to
No to są, to są szkliwa na niską temperaturę, więc tak jak mówiłem, można założyć a priori, że wszystkie wypały niskotemperaturowe nie są spo-, spożywcze. Czy to będą szkliwa ozdobne, szkliwa efektowe, szkliwa, które mają różne plamki, kropki, e, które wynikają z różnej, z, e, różnego albo bogatego składu szkliwa, zawierającego tlenki, zawierającego jakieś barwniki, e, ale wypalane na nisko, nie są szkliwami spożywczymi. Tak samo szkliwa krakle, z uwagi na spękania, na to, że to, co tu się pojawia, jest efektem często też zabarwienia, bo jak wyjmujemy taką pracę krakle świeżą z pieca, to często tego spękania nie widać. Trzeba to napuścić atramentem, tuszem albo kawą, żeby te pęknięcia stały się czarne, co tylko dowodzi, że pomiędzy te przestrzenie pękającego szkliwa dostaje się jakiś produkt, tak?
w kawie często moczymy pracę. Dostaje się brud.
Albo tusz, albo kawa, albo w-, atrament, cokolwiek.
No, sos, sos z jedzenia, jeżeli wyobrazimy sobie, że to jest naczynie, nie daj Boże.
No właśnie, więc, więc właśnie, nie chcielibyśmy chyba jeść z naczynia, które przechowuje w sobie resztki wszystkich potraw, które w nich były.
Choć mm, powinniśmy być też uczciwi i powiedzieć, że pojawiają się takie publikacje, które dowodzą z badań, że zmywarka akurat radzi sobie z brudem tego typu, że on nie jest na tyle toksyczny, uciążliwy. Nie będziemy w tej chwili w stanie się powołać na konkretne badania, aczkolwiek w internecie można do nich dotrzeć. Przy czym, mówiąc o tych kraklujących produktach, tutaj mamy jeszcze przykład szkła. Szkła, które po wypale ma jeszcze większe te harysy i tutaj dochodzi do jeszcze jednego zagrożenia, z którym możemy się spotkać, a mianowicie to szkło może mieć odpryski po wypale, właśnie ze względu na te spękania.
Tak, często szkło jest używane jako dno miseczki, to wygląda bardzo ładnie, jest to jakaś tam głębia tego koloru, oczywiście te pęknięcia są wyraźniejsze, daje to ciekawy efekt, tutaj nam te oczy tutaj zwrócę uwagę. Natomiast faktycznie ryzyko jest takie, że ponieważ te pęknięcia są bardzo mocne, to coś może się odłamywać. I oczywiście nic gorszego niż połknąć kawałek szkła, który będzie musiał przejść całą naszą drogę i oby nas nigdzie nie zranił.
Również trzeba powiedzieć, że ponieważ mówimy o szkliwach efektowych, to właśnie zastosowanie takich technik jak no właśnie choćby cuerda seca, hiszpańska technika zdobienia, z separatorem, który jest użyty, gdzie ta praca jest wypalana na niską temperaturę, no to tym samym to zabezpieczenie jest niewystarczające.
Tak. Oczywiście sam separator może być wypalany wysoko, ale on jest matowy, on jest niczym niezabezpieczony, w związku z tym jest ryzyko, że w jakiś sposób będzie uwalniał się do czegoś, co będziemy tam przechowywali. Oczywiście mówimy tu o jakichś ekstremalnych sytuacjach. No, też nie popadajmy w szaleństwo. Jeżeli położymy na tym talerzyku cząstki jabłka i zjemy, to prawdopodobnie nie umrzemy. Natomiast gdybyśmy permanentnie jedli z tego zupę, żurek albo inne rzeczy, które miałyby możliwość przereagować w jakiś sposób z tym, co jest na tym talerzyku, no to byłoby to być może bardziej ryzykowne.
No tak.
Zresztą producenci i Unia Europejska też wymaga od producentów podawania odporności na kwasy. To właśnie z uwagi na chociażby mycie w zmywarce, w chemii, w wysokich temperaturach i yy, określa to, czy szkliwo pod wpływem używania będzie matowiało, czyli czy będzie zachodziła jakaś reakcja utleniania bądź wydalania z tego szkliwa jakichkolwiek e, związków, które zmieniają powierzchnię.
Jeżeli chodzi o takie remedium, o jakąś odpowiedź, o alternatywę dla wszystkich tych osób, którym zależy na tym, żeby ich naczynia były możliwie atrakcyjne kolorystycznie, żeby były tam jakieś precyzyjne, kolorowe wzory, odpowiedzią mogą być angoby, czyli barwniki, które są przygotowane na bazie mas ceramicznych, na bazie gliny. To jest taka miseczka przykładowa, która jest właśnie angobami zabarwiona i na te angoby po prostu w drugim wypale nakładamy szkliwo, czyli szkliwo ceramiczne, transparentne, ale właśnie na wysoki wypał, czyli takie, które będzie dawało nam gwarancję jednolitej warstwy, która zabezpieczy przed przejściem drobinek właśnie w stronę gliny, jeżeli nie mamy zwłaszcza pewności co do jej spieku.
No, szkliwo transparentne. Szkliwo zabezpiecza, ale sama glina też jest bezpieczna, bo wtedy, jeżeli będziemy to zmywali, tu zawsze jest coś nieposzkliwione, nie ma ryzyka, że dostanie się do środka coś, co będzie tworzyło jakąś kolonię i jakiś mikrokosm.
Czyli wniosek podstawowy, kluczowy w spożywczości jest spiek. Osiągnięcie przez masę ceramiczną przy wypale takiego poziomu spieku, żeby ta nasiąkliwość była w okolicach jednego do dwóch procent.
Spieku, żeby nie było nasiąkliwości wody. No i założenie, że szkliwa niskotemperaturowe, szkliwa efektowe, szkliwa krakle, zdobienia e, szkłem oraz wypały raku nie są spożywcze.
Czyli wypały tak zwane redukcyjne. No dobrze, to chyba tyle w tej lekcji.
Dziękujemy.
Dziękujemy.